P L.
Але так моцно не тисни, якщо це, бо
Dobra.
Dobrze, kur...
курва ренка болить.
Naucz się trzymać łokieć na środku poduszki, kurwa, i bark przed nadgarstkiem. I teraz tak, kostki, kostki, o. Mietek musi opuścić, patrz, ma kostkę. Yy, tutaj ma kostkę i teraz ty, Aleksander, ten Sergiej tak samo. O, tu tak ma być jak teraz. I teraz barki. Nadgarstek Mietek, nadgarstek Mietek jeszcze, nadgarstek prostuj.
Jo.
Go! Jeszcze raz, bo nadgarstek Mietek. Skup się, Sergiej. Go! Nic. A zap go niżej, a zap go niżej w hak, tak. No. Nadgarstek Mietek. Nadgarstek Mietek. Barki. Nadgarstek Mietek, jeszcze, jeszcze nadgarstek. O. Go!
Kurwa болить, ти можеш zakręcić. Раз.
Skup się, Mietek.
Надгарстки, надгарстки, надгарстки. Go!
Nie? Wiecie jak. Wiesz.
Так, kostki. Центр. Stop. Центр.
Mietek na górę wszystko.
Go!
Jest dobrze, Daniel?
Mhm.
Ready, go.
Aleksander, łokieć pilo, bo ci wyszedł łokieć.
Łokieć, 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 łokieć.
Aleksander.
Zjechał. Ale on już już to zjechał.
No dobra, no.
Dobra, sekund temu, nie?
Ale cofnij to teraz, Aleksander, tą rękę. Oddychaj, Mietek, bo tracisz siły. Przesuń łokieć do, yy, do wewnątrz. To spuść tą nogę, yy, przewij się biodrami. Biodrami. I teraz w górę, Mietek, szybko pronacja.
Teraz musisz przytrzymać, musisz czekać, musisz czekać. Masz dobrą pozycję, bo masz centrum jego na twojej stronie.
Ale, ale nie, nie puszczaj, Mietek, teraz, nie puszczaj. Trzymaj, biodra, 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 Mietek, biodra. Trzymaj, kurwa, bądź wojownikiem, Mietek, bądź wojownikiem. Ach.
Dobra, kurwa.
No.
Йо, то я тримаю ще.
Zamykaj, nie, Sergiej, zamykaj ich sam. Patrz na kostki.
Чекай. Надгарстки, надгарстки, центр, центр.
Aleksander, nadgarstek.
Go!
Na siebie, na siebie, Mietek, noga, noga! Pięknie!
Osób. To trzy razy więcej niż pod koniec kwietnia, informuje Straż Graniczna.
Надгарстки. Go!
Kontrola na granicy została przedłużona.
Biodro, biodro. O.
Już ja kurwa nie mogę.